Trzy rzeczy, o których musisz wiedzieć w kontekście upadłości konsumenckiej. Kwestia numer jeden. Musicie Państwo być przygotowani na to, że te postępowania niestety trochę trwają. To nie są procedury, które mogą być zamknięte w ciągu miesiąca czy, czy dwóch. Takie standardowe i proste stosunkowo postępowanie upadłościowe zapewne potrwa gdzieś około roku czasu minimum. I to jest taka, bym powiedział, bardzo optymistyczna wersja. Kwestia numer dwa dotyczy takich upadłych, którzy posiadają jakiś majątek. Jeżeli Państwo posiadacie majątek w postaci nieruchomości, cennych ruchomości, musicie liczyć się z jego utratą w trakcie całej procedury upadłościowej. No i kwestia numer trzy, oczywiście najważniejsza z punktu widzenia każdego upadłego. W ramach takiej procedury możesz uzyskać albo oddłużenie całkowite, albo oddłużenie częściowe. To oddłużenie częściowe polega na tym, że sąd w Państwa postępowaniu może jeszcze ustanowić tak zwany plan spłaty wierzycieli, który poniekąd w jakimś tam stopniu jeszcze pozwoli na zaspokojenie tych wierzycieli, którzy dokonali zgłoszeń w trakcie upadłości. Natomiast upadłość konsumencka jest tak naprawdę najpewniejszą formą oddłużenia w, w kontekście osób, które są niewypłacalne i nie są w stanie uregulować swoich zobowiązań pieniężnych.